Chcesz poczuć się pewna siebie? Chcesz mieć zgrabne i elastyczne ciało? Chcesz być silna i kobieca? Zacznij Sensual Goddess Workout. Nazywam się Kasia Rain. Mam wiele lat doświadczenia jako performerka, instruktorka pole dance i sensual dance oraz instruktorka fitness. Stworzyłam wiele programów treningowych. Współpracowałam z markami takimi jak Top Model, Cosmopolitan, Shape, Hunkemöller, Fit Channel, Elite Models, Reebok i wiele innych. Pracowałam z wieloma kobietami, gwiazdami telewizji, celebrytkami, modelkami. Dzięki temu zdobyłam duże doświadczenie. Zrozumiałam kobiety i ich relacje z ciałem, nie tylko fizyczną, ale też mentalną. Wszystko zaczyna się w Twoim wnętrzu. Jeśli czujesz się dobrze, wyglądasz dobrze. Połączenie Mind, Body, Soul jest idealnym rozwiązaniem, aby osiągnąć najlepsze i trwałe efekty. Dlatego stworzyłam Sensual Goddess Workout, czyli dosłownie trening bogini. Jest to program stworzony przez kobietę dla kobiety. Nie jest to zwykły program treningowy. Jest to narzędzie do pokochania siebie. Pomoże Ci to w transformacji od wewnątrz do zewnątrz i w znalezieniu swojej ukrytej bogini. Pewność siebie, wolność, energia, siła, zdrowe, kobiece i elastyczne ciało. Sensualność to Twoja siła. Nie jest to choreografia, więc jest łatwe do wykonania dla każdego. Każdy ruch powtarzany jest kilka razy jak ćwiczenie, dzięki czemu poczujesz się bardziej komfortowo, a Twoje ciało stanie się silniejsze. Po kilku powtórzeniach poczujesz energię płynącą przez Twoje ciało. Włóż w to swoją osobowość i stwórz swój własny styl. Program ten pozwoli poczuć Ci prawdziwą siebie. Układy są urozmaicone, dzięki czemu nie będziesz się nudzić. Jedyne, czego potrzebujesz, to Twoje własne ciało, buty na obcasach, ale możesz również na boso oraz ochraniacze na kolana, jeśli masz delikatne kolana. Stań się najlepszą wersją siebie i bądź boginią.